Dzień dobry, nazywam się Grażyna Bąkiewicz, jestem autorką książek dla dzieci i młodzieży. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o miejskich legendach Łodzi. Jesteśmy w Łodzi. Łódź to jest miasto fabryk, a jak fabryk, to i fabrykantów. I powiem Wam, że na temat łódzkich fabrykantów istnieje mnóstwo ciekawych legend. Opowiem Wam kilka, no bo nie sposób opowiedzieć wszystkie, ale o największych fabrykantach łódzkich, a szczególnie o Ludwiku Gajerze. Jesteśmy właśnie w jego fabryce i o tej fabryce Wam więcej opowiem, ale wracając do tych miejskich legend, to zacznę od Karola Scheiblera króciutko, ponieważ co ciekawe, to większość legend miejskich łódzkich na temat fabrykantów łączy się z diabłami, ponieważ zarabiali masę pieniędzy, worki pieniędzy, najwięksi łódzcy fabrykanci, to ludzie uważali, że ma to związek z jakimiś nieczystymi siłami. I uważali, że łódzcy fabrykanci mają konszachty z diabłem, dlatego są tak bogaci. No, niektórzy to nawet zasługiwali na takie miano, bo Izrael Poznański na przykład, który był bardzo bogaty, ludzie uważali, że jest diabłem wręcz i on nawet nie zaprzeczał. Natomiast z Karolem Scheiblerem było troszkę inaczej, bo u niego była taka sytuacja, że zbuntowani tkacze chcieli mu zniszczyć fabrykę, zniszczyć maszyny. Zniszczyli, ale w momencie, kiedy doszli ludzie do kotłowni, gdzie była maszyna parowa, to Karol Scheibler zatrzymał ludzi, mówiąc, że jak zniszczą maszynę parową i kocioł, to wyskoczą z tego kotła diabły i zabiorą ludzi do piekła. No i się wystraszyli, uciekli, a Karol Scheibler, mówiąc coś takiego, miał poniekąd rację, bo jednym z elementów maszyny parowej jest kocioł, gdzie jest para pod ogromnym ciśnieniem i gdyby ci buntownicy rozbili taki kocioł, on by wybuchł, to no, prawdopodobnie zginęłoby wielu ludzi. Na szczęście uwierzyli, że jest tam diabeł, uciekli, no ale legenda została i ludzie przez długi, długi czas, kto wie czy nie do dzisiaj, wierzą, że Karol Scheibler w swoich kotłach trzymał diabła. Pierwsza z moich książek dotyczących miejskich legend Łodzi, a u nas w domu opowieści dzieci fabrykanta, dotyczy dzieci Karola Scheiblera, które odkrywają legendę, jak to było z ich tatą i z diabłem.
Dzisiaj opowiem Wam o książce drugiej z tej serii, Złoty Dukat, opowieści dzieci fabrykanta. Ona mówi o dzieciach Ludwika Gajera, jak szukają rozwiązania legendy, jak to, jaki związek diabły miały z ich tatą, Złoty Dukat. To jest legenda, która powstała dużo wcześniej niż Ludwik Gajer przyjechał do Łodzi. Wtedy Łódź była jeszcze maleńkim miasteczkiem, miała prawa miejskie, trudno nawet powiedzieć, że było to miasteczko, bo mieszkało tam zaledwie kilkadziesiąt osób. I było to pod koniec osiemnastego wieku i wybuchł pożar, który zniszczył całkowicie Łódź. A przyczyną pożaru były diabły. Po centralnej Polsce krążą takie legendy o dwóch diabłach, Borucie i Rokicie, którzy psocili, zajeżdżali to tu, to tam i wyprawiali różne niegodziwe rzeczy. Między innymi zajechali do Łodzi, wtedy kiedy Łódź była jeszcze taką maleńką mieścinką. Była przy trakcie piotrkowskim i podróżni często zatrzymywali się w jedynej karczmie. No i w tej karczmie zatrzymały się podobno dwa diabły. Dwa diabły, Boruta i Rokita, podobno przyjechały do Łodzi, maleńkiego miasteczka przy trakcie piotrkowskim. Wypiły beczkę wina, pośpiewały, pogościły się i odjechały. Zapłaciły pięknie złotym dukatem i mieszkańcy tej maleńkiej Łodzi takiego, taką, taką monetę widzieli chyba pierwszy raz w życiu na oczy. No, karczmarz monetę schował, no ale co się stało? W nocy wybuchł podobno pożar. Spaliła się karczma, od karczmy spaliła się reszta Łodzi, kilkanaście chat zaledwie wtedy w Łodzi było, ale ocalało kilka, które były pomalowane na biało. Bielono wtedy wapnem i te obielone ocalały. Reszta się spaliła, a mieszkańcy no, tego biednego miasteczka, jak po kilku dniach w pogorzelisku szukali jakichś resztek, to znaleźli złotą monetę. Moneta była rozgrzana do czerwoności, no i domyślili się, że to były diabły, ci dwaj goście, którzy zapłacili złotą monetą. No początkowo yy, żal było wyrzucić taką monetę, oddać ją komuś, no ale ta moneta przynosiła pecha Łodzi, bo nikt nie mógł domu odbudować, wszyscy chorowali, działy się różne nieszczęścia i wreszcie mieszkańcy Łodzi zdecydowali, że tę monetę wyrzucą. Spakowali ją do jakiegoś wiadra i ruszyli traktem piotrkowskim. Daleko, daleko, daleko szli. Uszli kilka mil, kiedyś się liczyło na mile, nie na kilometry, aż dotarli do rzeki Jasień i wrzucili monetę do wody, uznając, że w ten sposób ta moneta już nikomu nie zagrozi.
E, wrócili do siebie i od tego momentu pech jak ręką odjął, odszedł od mieszkańców. Zaczęły się szczęśliwe czasy dla Łodzi, bo Łódź została wpisana na listę miast fabrycznych i rząd Królestwa Polskiego zezwolił na osiedlanie się osadników, pozwalając tym, którzy przybywają, brać działki za darmo. Za darmo było drewno do budowy domu i warsztatów, tylko ci, którzy osiedlali się w Łodzi, musieli obiecać, że będą produkowali sukno, jakikolwiek materiał, będą tkaczami. No i zaczęło się, zaczęli się do Łodzi, do Łodzi zaczęli przybywać tkacze z całej Europy, z Niemiec, z Belgii, z Czech, z Węgier. Osiedlali się i początkowo, gdy liczono na trzydziestu tkaczy, okazało się, że przybyło ich trzy tysiące, a potem kolejne trzy tysiące i następne trzy tysiące. I ci tkacze zasiedlili cały trakt piotrkowski aż do rzeki Jasień. No i rząd uznał, że tutaj zakończymy budowę Łodzi. Ustalono, że będzie górny rynek, a nad Jasienią wydzielono ostatnie działki. I wtedy przybył do Łodzi Ludwik Geyer. Gdy poszedł do magistratu, okazało się, że została tylko działka na samym końcu traktu piotrkowskiego, jedna z ostatnich działek i to nad rzeką Jasień. Pan Ludwik przyjechał, obejrzał i doszedł do wniosku, że działka, no jak działka, nawet mu się podoba. Szczęściło mu się od samego początku. Produkował coraz więcej, a wpadł na pomysł, żeby barwić tkaniny, nie białe albo szare sprzedawać, tylko barwił na różne kolory i okazało się, że to był hit rynku. Kolorowe tkaniny barwione w kilku kolorach. No i tkaniny Ludwika Geyera cieszyły się wielką popularnością, ale chodziło o to, żeby tych tkanin sprzedawać jak najwięcej, bo Ludwik Geyer chciał być królem spośród wszystkich tkaczy. A tkacze wpadali na świetne pomysły, bo większość tkała na zwykłych, ręcznych, drewnianych krosnach. Czółenko, niteczka, czółenko, niteczka, dobić dwanaście godzin pracy i można było utkać w ten sposób metr tkaniny. No, majątku na tym się nie zrobi. Jak naprodukować więcej? No, na pewno wpadniecie na pomysł, że postawić drugie takie krosno albo trzecie i postawić żonę, dzieci, niech produkują, niech tkają. Biedne te dzieci, tkaczy. Tak rzeczywiście było. Ale co sprytniejsi tkacze wpadali na pomysł, żeby za chałupą, za warsztatem postawić kierat. Kierat to jest takie urządzenie, gdzie koń chodzi dookoła, ciągnie belkę. Ta belka porusza koła zębate, a koła zębate poprzez przekładnię poruszają krosno. No, specjalne mechaniczne krosno.
Tacy tkacze, o, już produkowali nie metr dziennie, ale potrafili wyprodukować nawet dziesięć metrów tkaniny dziennie. A byli jeszcze sprytniejsi w Łodzi tkacze, którzy mieli warsztaty nad strumykami, nad rzeczkami, bo w Łodzi dzisiaj nie ma żadnej rzeki, przynajmniej na powierzchni, ale wtedy w dziewiętnastym wieku tych rzek było aż osiemnaście. One są nadal, tylko płyną pod ziemią, pod ulicami. Ci tkacze, którzy mieli warsztaty nad takimi strumykami, budowali koła wodne. I woda spływając po łopatkach poruszała takie koło, koło poruszało przekładnie, a one poruszały warsztaty. No, ci to już produkowali naprawdę dużo. Ale pan Gajer, o, ten to miał głowę na karku i wpadł na pomysł, żeby zastosować coś całkiem innego. A wtedy wymyślono niesamowitą maszynę, niesamowity silnik, silnik parowy. Ludwik Gajer postanowił kupić maszynę parową, żeby zainstalować ją w fabryce, którą właśnie wybudował, bo chciał zostać największym spośród łódzkich producentów, a tylko w taki sposób można było produkować najwięcej tkaniny. Maszyna parowa to był najnowocześniejszy wynalazek tamtych czasów. To jest początek dziewiętnastego wieku i Europa właściwie tej maszyny parowej jeszcze nie zna. Są z nią, z kupnem tej maszyny są dwa problemy, ponieważ Anglicy, którzy maszynę parową wymyślili, są zazdrośni o nią i nie chcą jej sprzedawać do Europy, bo chcą sami produkować mnóstwo towarów i bogacić się. Także problem jest samą, samym kupnem tej maszyny. A druga sprawa jest taka, że maszyny parowej wszyscy się boją. Ludzie opowiadają sobie o niej straszne rzeczy, że jest niebezpieczna, że może wybuchnąć, że można zginąć, że jak się przy niej stoi, to można zachorować, że kury jajek nie noszą, krowy mleka nie dają. To jest taki strach porównywalny do tak, tego strachu, który my mamy dzisiaj przed elektrowniami atomowymi. Atom jest takim właśnie, taką, takim sposobem zdobywania energii, który budzi w nas strach. Więc jak czujecie taki strach przed energią atomową, to możecie sobie wyobrazić początek dziewiętnastego wieku i strach ówczesnych ludzi przed maszyną parową. Ale pan Ludwik Gajer był zdecydowany zostać królem bawełny i postanowił taką maszynę parową kupić. Maszyna parowa, tutaj macie taki niewielki model zainstalowany w Muzeum Włókiennictwa w Łodzi, ale w rzeczywistości ona była dużo większa. Trzeba było na nią bardzo dużo pieniędzy.
I pan Gajer musiał wziąć pożyczkę, i to wielką pożyczkę z banku. Pojechał do Europy, znalazł taką maszynę, firmę taką w Belgii, od której kupił maszynę. No, sam przywóz tej maszyny to jest wielka przygoda, bo maszyna rozebrana na kawałki, załadowana w skrzynię, pojechała wozami do portu w Antwerpii. Tam została załadowana na statki, morzem dopłynęła do Gdańska. W Gdańsku została przeładowana na tratwy i Wisłą tratwami przywędrowała, przypłynęła do Nieszawy. W Nieszawie była przepakowana na wozy konne i przyjechała do Łodzi na ulicę Piotrkowską, na dziedziniec Białej Fabryki i tutaj w kotłowni została zmontowana. No i maszyna, kiedy ruszyła, zaczęła się produkcja ogromna. No tylko nie wiedział, że krąży nad nim czarna chmura. No bo w książce oczywiście nie może wszystko być, ale tak jak i w życiu, nie idzie wszystko tak jak z płatka. Bo co ciekawe, słuchajcie, wszyscy, którzy mieli działki tutaj, otrzymali na końcu traktu Piotrkowskiego, gdy budowali swoje warsztaty i próbowali rozpoczynać produkcję, tym ludziom się tutaj nie wiodło. Nad Jasieniem panowała tak, taki pogląd, że ktokolwiek zaczyna produkcję nad Jasieniem, temu się nie powiedzie. I rzeczywiście ludzie tutaj, fabrykanci, znaczy ci tkacze, umierali, chorowali, kilku zaginęło bez wieści. I to nie jest legenda ani bajka, tylko to jest najprawdziwsza prawda. Te działki pustoszały, a kupował te działki Ludwik Gajer i poszerzał swoje imperium na prawie cały kraniec tutaj tego traktu Piotrkowskiego. No tylko, że i jemu w końcu coś się przytrafi. Tego możemy się spodziewać, znając tę legendę. Pan Ludwik otarł się o tę legendę, zapamiętał tylko fragment, może nie poznał całej legendy, natomiast resztę legendy poznały jego dzieci. Dowiedziały się o tym złotym dukacie, który został wrzucony do Jasieni i obserwując, co się dzieje nad Jasieniem, jego dzieciaki, a miał siedmiu synów i jedną córkę, i te dzieci tutaj są w wieku od kilku do kilkunastu lat, dzieci postanawiają tatę ochronić przed złem. Co się tu będzie działo? No nie będę tego oczywiście opowiadać, bo mam nadzieję, że zajrzycie do książki, ale dzieci mają szczere chęci, żeby tatę i jego imperium ocalić przed pechem, jaki przynieść może ten złoty dukat. Będą próbowały wydobyć, znaleźć i wynieść jak najdalej stąd. Czy im się uda, czy im się nie uda, no to już Zostawiam Wam, żebyście zajrzeli do książki i zobaczyli, jak to będzie ze Złotym Dukatem. Możecie się dowiedzieć bardzo wiele nie tylko o Łodzi, Ludwiku Geyerze, fabrykantach, legendach miejskich, jakie krążą w Łodzi o fabrykantach, ale również takiego, o takim zwykłym życiu, jak, jak żyły dzieci w dziewiętnastym wieku, czym się zajmowały, jak się uczyły, jak się bawiły. To wszystko znajdziecie w książce o Złotym Dukacie. Ludwik Geyer, gdy zdecydował się kupić maszynę parową, to musiał tę maszynę kupić w jakimś konkretnym celu. Ona mogła poruszać mnóstwo krosien, więc specjalnie dla tej maszyny parowej została zbudowana kotłownia. To jest ten budynek z kominem. Tam zamontowana została maszyna parowa, a poruszać miała ponad sto krosien zamontowanych w wielkiej fabryce. To była pierwsza fabryka, prawdziwa fabryka w Łodzi, w tej części ziem polskich i w tej części Europy. To była wielka, potężna fabryka, gdzie na trzech poziomach mieściło się ponad sto krosien. Kto słyszał kiedyś, jak, jak grzechocze, jak rumocze krosno jedno, to wie, że to jest huk potworny. Dwa krosna pracują tak, że trzeba buzię otwierać, bo bębenki w uszach chcą popękać. A jak pracowało sto krosien, to już ja nie umiem sobie tego wyobrazić, jaki musiał być huk. Ale co najważniejsze, słuchajcie, gdy Ludwik Geyer zbudował tę ogromną fabrykę, to postanowił skorzystać z doświadczeń legendy, którą usłyszał o tym, że gdy Łódź się spaliła w końcu osiemnastego wieku, to ocalały tylko chaty pomalowane na biało. To właściwie go skusiło do y, wzięcia tej ostatniej działki przy trakcie piotrkowskim nad rzeką Jasień. I gdy zbudował tę fabrykę, to kazał cegły otynkować i pomalować białą farbą. Bo wierzyć, nie wierzyć, ale dlaczego nie spróbować poszukać szczęścia właśnie w taki sposób, żeby białą farbą pokryć ściany I tak powstała Biała Fabryka. Takie miano miała już wtedy, jeszcze za życia Ludwika Geyera i tak nazywamy ją w Łodzi do dzisiaj. Taką, takie miano nosi ta fabryka chyba wszędzie. Tak ją nazywamy, Białą Fabryką. Jak wyjdziemy na ulicę Piotrkowską, to zobaczycie, że wszystkie fabryki Ludwika Geyera były właśnie pomalowane na biało. No i co ciekawe, legenda legendą, ale prawda jest taka, że ta fabryka przetrwała dwieście lat. Nic się z nią nie stało. No, a perypetie były przecież w tym czasie przeróżne. I powstania, i wojny, i rewolucje, a fabryka istnieje w takiej formie, w jakiej zbudował ją Ludwik Geyer. Czyli kto chce wierzy, wierzyć w legendy, to wierzy. Kto nie chce, nie wierzy. Ale ta biel w jakiś sposób wpłynęła na fart Ludwika Geyera i Białej Fabryki. Fabryka jest przepiękna. No, losy Ludwika Geyera no, są już różne. Co się z nim dalej stało, to przeczytacie w książce. Fabryka natomiast istnieje do dzisiaj i mieści się tutaj Muzeum Włókiennictwa w Łodzi.